Hola, ¿qué tal? Witajcie w kolejnym odcinku. Jak widzicie, mam na sobie koszulkę piłkarską, bo będzie to lekcja hiszpańskiego związana ze słownictwem futbolowym. Trochę nie mogłam się zdecydować, czy do tego odcinka założyć koszulkę Barcy, czy może Realu, bo obie drużyny darzę bardzo dużą sympatią. Udało mi się być nawet na obu stadionach tych drużyn z moim uczniem Frankiem. Tutaj i w opisie pod tym filmem znajdziecie moją relację z Madrytu, kiedy to właśnie odwiedzaliśmy stadion Realu, więc koniec końców zdecydowałam się na takie dyplomatyczne rozwiązanie, no i sprawiłam sobie koszulkę po prostu reprezentacji Hiszpanii, no, w której postanowiłam dzisiaj z Wami przeprowadzić właśnie lekcję futbolową.
Zacznijmy od czegoś prostego. Łatwo domyślić się, że piłka nożna po hiszpańsku to po prostu el fútbol, a piłkarz to el futbolista. Możemy także nazwać go el jugador, czyli gracz. Pamiętajmy też o słówku el equipo, czyli drużyna. Przykłady. Me encanta el fútbol. Uwielbiam piłkę nożną. Para mí, Robert Lewandowski es el mejor futbolista del mundo. Dla mnie Robert Lewandowski jest najlepszym piłkarzem na świecie. Lub ewentualnie para mí, Robert Lewandowski es el mejor jugador del mundo. Dla mnie Robert Lewandowski jest najlepszym graczem na świecie. My jako kibice możemy określić się mianem fanów. Soy fan del fútbol. Jestem fanem futbolu. Soy aficionado al fútbol. Jestem miłośnikiem futbolu. Czy soy aficionada al fútbol. Jestem miłośniczką futbolu. Oba te zwroty w hiszpańskim funkcjonują. Ale także mamy takie słówka jak el seguidor, dosłownie zwolennik, czy el hincha, kibic. Messi tiene muchos seguidores en todo el mundo. Messi ma wielu fanów na całym świecie. Tłumaczenie dosłowne zwolenników jakoś mi tu nie pasuje. Wspomniane la hincha użyjemy, jeśli chcemy powiedzieć, że jesteśmy kibicem jakiejś konkretnej drużyny. Soy hincha del Real Madrid. Jestem kibicem Realu Madryt. Przejdźmy jednak do pozycji, które mogą należeć do piłkarzy. Las posiciones. El portero, bramkarz. El delantero, napastnik. El defensor, obrońca. El centrocampista, pomocnik. El lateral, skrzydłowy.
Przechodząc już do szczegółów, pamiętajmy, że el partido to mecz, el campo de fútbol boisko, el estadio de fútbol stadion. Este partido me ha gustado mucho. Ten mecz bardzo mi się podobał. Este partido fue muy emocionante. To był bardzo emocjonujący mecz. Emocje pojawiają się szczególnie wtedy, gdy pojawiają się gole. Na szczęście po hiszpańsku to słowo brzmi identycznie jak po polsku, el gol. Ale ważniejszy zwrot to marcar un gol, strzelić gola. Robert Lewandowski ha marcado tres goles en este partido. Robert Lewandowski strzelił trzy gole w tym meczu. Można też powiedzieć ha hecho un hat-trick, czyli zrobił hat-tricka. Warto także wiedzieć, że el pase to podanie, la recepción przyjęcie, el centre albo el centro dośrodkowanie, el regate dribbling. Este jugador tiene un buen regate. Ten gracz ma dobry dribbling. El tiro strzał. La jugada zagranie. Nie zapominajmy także o kultowym spalonym, czyli el fuera de fuego. Podczas meczu mogą dziać się różne rzeczy. Sędzia, czyli el árbitro, może podyktować faul, czyli la falta, albo el corner, rzut rożny, el saque de banda, rzut z autu, el tiro libre, rzut wolny, albo el penalti, rzut karny. Sama piłka to la pelota lub el balón. Oba słowa oznaczają to samo, a bramka to la portería. Na koniec kilka zwrotów, które przydadzą się każdemu wiernemu kibicowi piłki. Chyba najczęstsze. Vamos! Naprzód! Można też powiedzieć a ganar! Po zwycięstwo! Albo a por ellos! Na nich! Ewentualnie que golazo! Co za gol! Albo que partidazo! Co za mecz! Bardzo popularnym powiedzonkiem w Hiszpanii mniej więcej w latach dwa tysiące ósmym do dwa tysiące dwunastego było Podemos, dosłownie możemy. Wtedy Hiszpania miała bardzo dużo sukcesów w piłce nożnej i wszyscy właśnie krzyczeli to Podemos. Czasami wściekli kibice krzyczą też penalti, karny, albo tarjeta, kartka. Oczywiście możemy się domagać kartki żółtej, la tarjeta amarilla, lub czerwonej, la tarjeta roja.
Na koniec polecam Wam fajny kanał po hiszpańsku o futbolowej tematyce. Oglądając takie materiały można wspaniale powtórzyć sobie dzisiejsze słówka. Autor zrobił nawet świetny odcinek na temat początków kariery Roberta Lewandowskiego. Link w opisie.
Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się przydał. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górze, subskrybujcie ten kanał. No i mam nadzieję, że widzimy się na kolejnej lekcji.